Nie taki był zamysł. Czytacie to i to, ale nie taki jest zamysł Boga, który to wam dał. Dał wam prawo, dał wam słowo, żeby wam usłużyć, a wy zaczynacie używać tego słowa czy tego prawa przeciwko sobie, żeby się na przykład wzajemnie oskarżać. To takim szczytem jest to wtedy, co przyprowadzili tą jawną grzesznicę przed Jezusa i mówią, że w prawie nakazał nam Mojżesz takie kamienować, a ty co mówisz? I oni specjalnie tak to sprawnie wymyślili, nie wiem, czy już to słyszeliście, że był zakaz samosądów wynikający z prawa rzymskiego i zalecenie kamienowania z prawa mojżeszowego. I teraz cokolwiek Jezus powie, to mogą go oskarżyć albo według prawa mojżeszowego, albo rzymskiego. Wydawało im się, że to jest sprytne bardzo, taka pułapka. A ciekawe, że Pan Jezus wybrał, a kto jest bez grzechu, niech rzuca kamień. Że Jemu jest łatwiej poradzić sobie z grzechem niż z prawem, które tak naprawdę On jako prawodawca dał, <laughs> można by tak powiedzieć, a teraz chce być nim osądzony. Że to, co miało być narzędziem pomocnym, staje się nagle narzędziem zbrodni. Nie? Że my tak potrafimy odwrócić, można tak powiedzieć.